Kiedy telewizja trójwymiarowa zagości w naszych domach na stałe?
To pytanie od strony producenta takich rozwiązań jest łatwe, może zagościć dzisiaj. Natomiast za tym idzie jeszcze oferta związana z dystrybucją tego typu rozwiązań poprzez operatorów telewizji satelitarnej bądź telewizji naziemnej. I to jest pytanie tak naprawdę o dostępność tej technologii w ich ofercie, które powinno być skierowane bardziej do nich. Technologicznie urządzenia są gotowe. Jak w przypadku każdej technologii na pewno zajmuje to jakiś czas do zrobienia z tego produktu masowego, ale tu jest ogromna rola obecnych operatorów i nadawców telewizji w poszczególnych krajach.
Czy możemy się spodziewać, że sprzęt stanieje w momencie, gdy content trzy D pojawi się już na stałe w ofercie operatorów telewizyjnych?
To jest troszkę tak jak w przypadku wszystkich zaawansowanych urządzeń. To, ten moment wejścia związany jest z próbą uchwycenia właściwej ceny na rynku. W momencie, kiedy ten produkt staje się masowy, siłą rzeczy, presją użytkowników, presją nadawców, ten sprzęt stanieje po to, żeby był szerzej dostępny i żeby można było zrobić z tego właśnie produkt masowy.
Proszę pana, na, na czym polega ta technologia, którą prezentuje Sagem?
Ta technologia polega na nałożeniu na siebie dwóch obrazów. To nie jest przesunięcie względem siebie, to jest nałożenie na siebie dwóch obrazów powodujących za pomocą specjalnej polaryzacji stworzenie efektu trzy D dla ludzkiego oka. Ludzkie oko może w pewien sposób zostać oszukane w bardzo miły i przyjemny sposób poprzez przesunięcie i nałożenie względem siebie dwóch obrazów. Potrzebny jest do tego oczywiście odpowiedni sprzęt, o czym Pan wcześniej wspomniał. Tym niemniej jednak w tej chwili urządzenia, które oferuje Sagem w zakresie set-top boxów, są dostosowane do tego typu technologii.